Zawracanie z psem to zawsze jest dla psa stres. Ponieważ ja pozwalam wybrać psom drogę, bardzo często zdarza się tak, że pójdziemy w drogę, w której, na której trzeba zawrócić, <laughs> żeby, żeby trafić do schroniska. Żeby zmniejszyć ten stres, zawsze staram się uprzyjemnić psu zawracanie jego ulubionym smakołykiem. Co tam? Odwracam uwagę od samego faktu zawracania. Tak, proszę. Siad, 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 misiulku. O tak, bardzo ładnie. Bardzo grzeczny piesek, tak? No, chodź, idziemy. Jak widzicie, Kazik zawrócił. W ogóle bezstresowo, tak? Bezstresowo, śmierdzielaku. Ale ty to w ogóle jesteś bezstresowy bałwan. Chodź, idziemy. No. Kto jest bezstresowym moim bałwanem? Taki jeden Kazik, tak? <laughs> Kazik, Kazik. Kurna, już byś w worku leżał, już byś leżał w worku, tak? A tymczasem proszę, jaki szczęśliwy Kazik. Chodź, idziemy, Kazik, wracamy. Nygus bardzo źle zawracał. To było szarpanie się, tak, ciąganie się. A teraz za chwilę zobaczycie, jak ładnie zaczął zawracać. Nygus, chodź, Nygus. Chodź. Masz, no, chodź. No, widzicie, dostał taką łapkę, tak? Tak, dostanie jeszcze dwa kawałki parówki i idziemy. Zawracamy bez żadnego kłopotu. Aczkolwiek ugryzł mnie w palce. Wziął zdecydowanie bardziej gwałtownie. To jest zawsze stres dla psa, zawracanie do schroniska. Dlaczego? Dlatego trzeba to jakoś przepracować z psem. Co tam, Nyguś? No co, moja mysiulka ukochana? Jak tam słychać? Co tam słychać, powiedz? No, idziemy, idziemy. Pies ma niestety traumę dotykową załatwioną prawdopodobnie przez bachory w wieku szczenięcym. Znęcały się nad psem i pies w tej chwili bardzo niechętnie pozwala się dotykać. Reaguje, reaguje na dotyk. Chodź tutaj, pogłaście trochę. Reaguje na dotyk agresywnie.
Ta trauma jest raczej nie do przepracowania w schronisku przy tak rzadkim kontakcie. Natomiast jak widzieliście, pogłaskałem tego psa. On to znosi spokojnie. Natomiast gdybym przeciągnął, to następne trzy cztery sekundy oberwałbym. Trauma jest do przeprowadzania, do przepracowania. Dopiero chodź, pogłaszczę troszeczkę. No, siad. Siad, miśku. O, tak dzielny pies, dzielny, dzielny mój pies. Proszę bardzo. Trauma jest do przepracowania dopiero w domu, jak ktoś się zdecyduje wziąć takiego psa, którego na razie nie będzie mógł dotykać.
Teraz jeszcze jak.
Zawracam z Żarko. Też takim bardzo fajnym, przyjaznym psiakiem. Żarko nie miał szczęścia do ludzi. Niestety poszedł do adopcji i trafił na łańcuch, tak? Wrócił do nas zabiedzony, zaniedbany, ale szybko się odpasł. I teraz czeka na nowy dom. Porządny, tak? A nie takich pół ludzi. Co tam, Żarko, zawracamy? Zawracamy. Proszę, taki, taki dobry smaczek, gruby. Zawsze skłaniam psa do podejścia w stronę, w którą zawracamy, paru kroków. Wtedy jest mu łatwiej zawrócić. Tak? No, chodź, idziemy. Tym wszystkim się jakby zapomina i wraca bez, zawraca bez stresu.